Po instalacji możemy sprawdzić, czy nasza witryna została poprawnie zainstalowana. E, możemy albo tutaj wybrać przycisk witrynę i zaplecze, możemy także wpisać, zmienić, możemy wpisać także adres bezpośrednio. E, więc wybierając witrynę, nasz adres zmieni się na localhost łamane przez firma X Y Z. Widać, że jest nasza witryna. E, no i teraz chcemy się zalogować do zaplecza, czyli należy ten adres, który jest tutaj, localhost łamane przez firma X Y Z, jeszcze raz napisać, że łamane przez administrator. I teraz dobrym zwyczajem jest praca na dwóch zakładkach. W jednej zakładce mamy witrynę, czyli to, co widzą użytkownicy, a w drugiej jest zaplecze administracyjne. I zawsze na bieżąco można podglądać sobie zmiany. To kopiujemy teraz sobie ten adres, otwieramy nową zakładkę, wstawiamy ten adres i piszemy łamane przez administrator. I teraz tu będziemy mieli zaplecze, a na tej drugiej zakładce będziemy mieli to, co widzą użytkownicy. Więc wpisujemy. Nas, nasz username był tak jak przy instalacji admin, nie zmienialiśmy go i hasło to było te, które też tam podaliśmy. Mam nadzieję, że nie zgubiłeś go, więc wpisujemy. Na razie widać, że wszystko tutaj jest w języku angielskim. Site, users, menus, contents i tak dalej. I tak samo tutaj na witrynie, ona też jest w języku angielskim. Skąd wiadomo? Na przykład na dole jest napisane Powered by Joomla, a nie stworzone dzięki Joomla. Tutaj login, form, main menu, username, password. No i teraz musimy to przetłumaczyć. Wcześniej ze strony joomla kropka p l ściągnęliśmy tłumaczenie. To jest ten nasz plik, który zaczyna się od słowa P L, P L, Joomla Langfull i wersja Joomla w tym przypadku jeden siedem jeden. No i teraz trzeba to zainstalować. Instalujemy już teraz wszystko przez Joomla, czyli przez zaplecze, no bo oczywiście przez tą stronę się tu nie da. Wchodzimy na zaplecze i teraz w skrócie szybko zainstalujemy sobie język polski i po menu będziemy omawiać już spolszczone. Czyli wybieramy zakładkę Extension, czyli to jest rozszerzenia. Następnie wybieramy Extension Manager. Tu wybieramy przycisk Przeglądaj. No i szukamy nasz plik. Ja akurat mam go w folderze pobieranie i zaznaczam sobie ten mój plik.
Zaznaczam, wybieram utwórz. No i teraz po wybraniu tego pliku trzeba go zainstalować, czyli wybieramy tutaj pozycję Upload and Install. Bardzo często jest tak, że nawet jak jakiś komponent czy moduł jakiś zainstalujemy, to wszystko to trzeba później uruchomić ręcznie. Czyli widzimy, po instalacji tutaj paczki z językiem polskim, menu jest nadal w języku angielskim. Więc teraz trzeba ustawić, żeby domyślnie nie był język angielski, a język polski. Znowu wybieramy zakładkę Extension. Następnie proszę wybrać Language Manager, czyli menadżer języków. No i teraz mamy tutaj trzy zakładki, ale skupmy się na dwóch. Install Site, czyli zainstalowane po stronie witryny, Install Administrator, czyli zaplecza. Jesteśmy na razie przy Install Site. Widzimy, że jest język angielski jako domyślny, więc naciskamy na tą gwiazdkę i teraz widać, że wskoczył język polski. I to jest na razie język polski dla witryny, czyli dla tej strony. Sprawdźmy, odświeżmy. O, widać, użytkownik z user zmienił się na użytkownik, jest już hasło i w prawym dolnym rogu jest stworzone dzięki, a nie power by. No i teraz ustawmy sobie język zaplecza, czyli wybierzmy zakładkę Install Administrator. Widać, że jest język angielski. Wybierzmy język polski. Od teraz nasza Joomla jest w języku polskim. Widać, są zakładki witryna, użytkownicy, menu, artykuły i tak dalej.